Krzysztof Diablo Włodarczyk. 36 lat Adrian, 42 Krzysztof. No i tutaj słychać doping dla Aresa z trybun, ale to nie dziwne, za Aresem zawsze jeździ bardzo dużo publiczności. Ładny lewy na dół Aresa. Ares próbuje tutaj lewym prostym napocząć Krzysztofa.
Tak, wyczuć ten dystans, kuje tą lewą ręką, tym lewym prostym. Ruchliwy na nogach, cały czas czujny.
Bardzo ładnie ten lewy na dół schodzi, tak, już drugi raz celnie trafia Krzysztofa.
Oczywiście wiemy, że Diablo słynie z piekielnie mocnego ciosu i musi cały czas uważać i być w ruchu Adrian.
Tak jest, dokładnie tutaj jeden mocny cios od Krzyśka może zmienić całkowicie oblicze tego pojedynku. Mamy ślisko tutaj w oktagonie. Krzysztof też operuje tym lewym. Ładny podwójny lewy w wykonaniu Adriana. Widać, że Adrian naprawdę tutaj czuje duży respekt do Krzyśka, ponieważ przy każdym przyruchu stara się schować za podwójną gardą, ale nie dziwię się, każdy wychodząc naprzeciwko tak wielkiego mistrza byłby bardzo ostrożny boksując. Lewy na dół Adriana, ale prawy na górę. Tutaj Krzysiek bardzo w tempo i znowu Adrian też tutaj zmienia często pozycję, co możecie zauważyć.
Tak, Adrian walczy z dwóch pozycji.
Ładny teraz tutaj ten prawy sierpowy taki na ucho doszedł do głowy Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Ogólnie boks w MMA jest troszeczkę inny niż ten klasyczny boks. Nie wiem, jak ty to, Tomek, ocenisz, ale boks w MMA różni się.
No tak, oczywiście. Mamy zmianę płaszczyzn, tak, mamy parter, mamy zapasy, tutaj mamy same ręce, no ale też ta stójka bokserska wygląda troszkę inaczej. Na MMA bardzo dużo poruszamy się na nogach, chodzimy na tych nogach, przez to jesteśmy ciężkim celem. No i tak robi cały czas Adrian tutaj w tej walce od samego początku, bardzo czujnie na tych nogach, bardzo lekko się porusza, przód, tył, zmienia pozycję i na pewno nie jest łatwym przeciwnikiem dla Diablo.
Tak jest, tu masz stuprocentową rację. Sprawia tutaj naprawdę troszkę kłopotów Krzysztofowi. Krzysztof też bardzo fajnie, jak zauważyliście, obniża tą pozycję, jak to typowi pięściarze. Schodzi bardzo nisko na kolanach, co później skutkuje tym, że można bardzo szybko i dynamicznie wyskoczyć z jakąś akcją.
Tak.
Ostatnie 10 sekund tej pierwszej rundy.
Bardzo wyrównanej, szczerze bym powiedział.
Dokładnie, to samo miałem na myśli. Wyrównana ta pierwsza runda. Ale się nam rozpętała teraz ulewa.
Troszeczkę w Ustroniu nam się rozpadało, tak, tak. Nawet nie trochę, a nawet bardzo mocno.
Bardzo mocno tutaj pada.
Dobrze, że blisko mamy samochody zaparkowane. <laughs>
Gorzej jak nie wyjedziemy, bo będzie rzeka na ulicy.
No to wtedy co? Ponton i płyniemy.
A wiesz, a najgorsze jest to, że ja stanąłem na takiej trawie ziemi.
<laughs>
Najwyżej pomożesz mi wypchać samochód.
No. Ja tobie, ty mi i nawzajem. <laughs> Mamy teraz powtórki tutaj po pierwszej rundzie walki między Aresem a Diablo. Diablo tutaj słucha podpowiedzi z narożnika. No a w narożniku ma trenera z klubu Góral Żywiec. Bardzo doświadczonego dzisiaj zawodnicy wygrywali tutaj pojedynki w Ustroniu. Wczoraj rozmawiałem z Krzyśkiem, ma stoczyć prawdopodobnie w listopadzie swoją walkę na jednej z gal Knockout Boxing Promotion. Krzysztof ma teraz drugie miejsce w rankingu WBO, także jest blisko tej szansy walki o pas. Gdyby zdobył trzeci raz z rzędu Mistrzostwo Świata, to dokona wielkiego, historycznego czynu w polskim pięściarstwie zawodowym. No i rozpoczynamy drugą rundę. Ares kontra Diablo. Ares białe rękawice, Diablo czarne. No i Diablo teraz tutaj troszeczkę też podkręca tempo. Mamy troszkę klinczu. Adrian bardzo fajnie, aktywnie atakuje na ten dół. Naprawdę te lewe proste soczyście wchodzą.
Teraz taki prawy, prawy długi, wyciągnięty, prawy prosty, od razu zejście pod nim.
Tak, naprawdę. To jest bardzo, bardzo fajne w jego wykonaniu, bo każdy ten lewy wchodzi celnie na korpus Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Mamy teraz akcję wykonania Krzyśka lewy na górę, prawy na dół. Prawy prosty. Krzysiek też próbuje wybadać sobie ten dystans tą lewą ręką. A naprawdę ma piekielnie mocną.
Bardzo ładna akcja w wykonaniu Aresa. Dwa ciosy takie na korpus. Sierpowe. Fajnie to wyglądało. Fajne haczyki, naprawdę. No, ale teraz też słyszeliśmy ten haczyk w wykonaniu Diablo.
Ale zasłonięty, mam wrażenie, że w łokieć Adriana. No połowa tej drugiej rundy już za nami.
O, jak ładnie skontrował nam Ares teraz. Naprawdę pięknie wygląda pięściarsko Ares na tle Krzysztofa Diablo Włodarczyka.
Wiadomo, że ta walka jest walką też pokazową, no ale jak trzeba mieć umiejętności, aby stać obok tak świetnego boksera, jakim jest Diablo Włodarczyk i nawiązywać dokładnie walkę.
Pokazową, tak. Oczywiście. Dokładnie, żeby w ogóle wejść ciosami, żeby trafić takiego mistrza. Adrian teraz tutaj się do nas uśmiechnął. Widać, że obaj panowie naprawdę czerpią wielką satysfakcję z tej walki pokazowej w szczytnym celu. Krzysztof, dobre odejście do tyłu. Ładny lewy prosty w wykonaniu Krzysztofa. Teraz taki potrójny lewy prosty. Ładny prawy na dół. Dobra, teraz dwa ciosy na korpus w wykonaniu Krzysztofa. Mamy break, sędzia rozdziela zawodników. Zderzenie głowami. No właśnie tutaj muszą panowie obaj uważać, no bo jak Adrian ma walczyć za niecały miesiąc, to jednak musi uważać, bo takie rozcięcie głowa o głowę może być dla niego później kłopotliwe w wyleczeniu, a jak wiadomo, ten okres sparingowy dopiero mocny przed nim. Chyba rozcięcia żadnego nie mamy. Mamy teraz tej powtórki z tej drugiej rundy walki pomiędzy Krzysztofem Diablo Włodarczykiem a Adrianem Aresem Błeszyńskim. Tak, zaraz rozpoczniemy trzecią rundę tego charytatywnego pojedynku dla Adama Jabłońskiego.
I zaczynamy.
Publiczność ożyła. Tak jest.
Trzecia runda tego pojedynku.
Piąteczka przybita. No prawdziwi sportowcy z krwi i kości. O, teraz bardzo ładnie. Krzysztof tutaj nadział się na lewy prosty Adriana. Ale sam też przyspiesza. Bardzo ładny teraz unik w wykonaniu Diablo.
O, ładne zejście, tam ten prawy nakładany.
Tak, tak, tak. Naprawdę tutaj tymi zejściami zaskakuje nawet samego Krzysztofa chyba Adrian. Och, ładny ten prawy bity taki z góry w wykonaniu Diablo. Mówię, to są walki pokazowe, ale wiadomo, jeden odczuje mocniej, drugi mocniej i ta walka już nabiera tempa.
Tak, dokładnie. Jeden drugiemu chce oddać, oczywiście.
Tak jest. Nie ma czegoś takiego, ja mówię, sam toczyłem walki pokazowe, to na początku jest fajnie, fajnie, a później wiadomo, to już jest... Zresztą jak sparingi, zawsze się robi, a 20-30%, a kończymy na 80%.
Dokładnie, tak, dokładnie. Minutka tej trzeciej rundy już za nami.
Tak, Diablo teraz ruszył tu do przodu, mamy clinch. Troszeczkę takiego boksu w klinczu. Troszkę walki w klinczu. Sędzia pozwala na ten, można powiedzieć w cudzysłowie, brudny boks. Jeszcze pół rundy trzeciej zostało. To też fajny taki sprawdzian dla Adriana przed tą walką właśnie w obronie tytułu z Samuelem Vogtem.
Tak, oczywiście, tak, jasne, tak.
Och, ładnym podbródkowym teraz tutaj się wkradł Krzysztof Diablo Włodarczyk.
Minuta do końca tego pojedynku.
Tak, Adrian teraz odważniej ruszył do przodu. I znowu bardzo ładnie wchodzi ten lewy na dół, naprawdę, no to jest bardzo skuteczna broń Adriana. Teraz widzieliśmy takie obejście bokserskie Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Troszeczkę zapasów, troszeczkę boksu. Ale widać, że te treningi u Mirosława Okińskiego zaprocentowały Krzysztofowi Diablo Włodarczykowi. Ach, ładne lewe w wykonaniu Krzyśka i fajnie tym podbródkowym prawem znalazł drogę do głowy Aresa. Tutaj narożnik Aresa podpowiada, że jeszcze 20 sekund do końca tej rundy. A oczywiście to Krzysztof Góralczyk, czyli menadżer Aresa.
Tak, chyba zaraz tutaj panowie rozpuszczą rękawice. Bardzo ładne zejście Krzysztofa. Och, ładnym sierpowym Krzysiek zakończył to na koniec. Naprawdę wielkie brawa dla tych dwóch świetnych wojowników. Zawalczyli w szczytnym celu. Adrian Ares Błeszyński, Krzysztof Diablo Włodarczyk. Szapo, ba panowie, naprawdę jesteście wielcy, jesteście wielkimi sportowcami, bardzo dobrymi ludźmi, pomagacie charytatywnie, czapki z głów. Oby więcej takich osób na świecie, a świat będzie na pewno dużo lepszym miejscem do życia. Wielkie brawa dla Adriana Aresa Błeszyńskiego, dla Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Bardzo nam się podoba tutaj ze stanowiska komentatorskiego ta walka. Przenosimy się do oktagonu i nasz konferencjer oraz piękne ringers zrobią to, co mają zrobić. Wręczą puchary, a konferencjer ogłosi werdykt.
Do usłyszenia za moment.
Tak jest.
Sponsorem walki jest firma Power Mill. Panie i panowie, werdykt sędziów padł. No i mamy remis. Wielkie brawa dla panów Adrian Ares Błeszyński oraz Krzysztof Diablo Włodarczyk!